Siema, dzisiaj chodźcie ze mną na stadion Hutnika Kraków.
Hutnik to klub założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, który swoje mecze rozgrywa na Suchych Stawach w Krakowie. Obiekt ten w czasach swojej świetności w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Hutnik rozgrywał na nim swoje mecze w Pucharze UEFA, pomieścić mógł sześć i pół tysiąca osób. Do dziś jednak z dawnego blasku niewiele zostało. Stadion przypomina ruinę? Owszem, bardzo klimatyczną, jednak nadal ruinę. Aktualnie może on pomieścić niespełna tysiąc siedemset osób, a większość trybun jest zamknięta dla publiczności. Wiele o obecnym stanie tego stadionu mówi obrazek, gdzie stara, zrujnowana trybuna chowa się za nową, postawioną wzdłuż boiska. Na stadionie oczywiście znajdziemy też strefy gastro, w których zakupić możemy złocisty trunek czy też giętą. Kiełbasa jest z grilla węglowego i może nie jest najlepsza, jednak dziesięć złotych to bardzo uczciwa cena. Kibice Hutnika tego dnia dosyć licznie stawiają się na trybunach i wspierają swoich ulubieńców, a do dopingu przyłączyła się również klubowa maskotka. Przechodząc do wydarzeń sportowych, tego dnia na murawie lepsi okazali się piłkarze Hutnika, którzy wygrywają dwa do jednego po pięknym strzale już w doliczonym czasie gry. Piłkarze świętują zwycięstwo razem z kibicami, a ja mogę ruszać dalej. Wy z kolei zostawcie komentarz, na jaki stadion udać się kolejnym razem, no i oczywiście obserwujcie W podróży za piłką.